Dzień dobry, nazywam się Dagna Cecot i jestem matematykiem. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam o historii nośników danych. Od dawien dawna ludzie pozostawiają po sobie całe mnóstwo informacji. Kiedy nastąpiła komputeryzacja, no to takie dokumenty, na przykład kartki zapisane z jakimiś informacjami księgowymi, przeniesione zostały z formy papierowej do komputera. Więc nie można ich było już przechowywać na przykład w takiej papierowej teczce, tylko potrzeba było jakichś urządzeń, które byłyby w stanie przechowywać dane cyfrowe. Dane to znaczy jakieś informacje, na przykład właśnie dokumenty, zdjęcia czy muzyka. Jak te nośniki danych cyfrowych wyglądają, a jak wyglądały na przykład siedemdziesiąt lat temu. Cofnijmy się o te siedemdziesiąt lat wstecz. Wtedy po raz pierwszy pojawiły się taśmy magnetyczne. Pierwsza taka taśma miała około dwieście pięćdziesiąt metrów długości, to jest tyle, co sto dwadzieścia dorosłych węży boa po rozwinięciu. Została ona użyta w pierwszym komputerze elektronicznym, który nazywał się UNIVAC. To była wielka maszyna, która zajmowała powierzchnię mniej więcej trzydziestu sześciu metrów kwadratowych, czyli takiego średniej wielkości mieszkania. No i ważyła tyle, co jeden słoń indyjski. A mimo takich wielkich rozmiarów, to ten komputer był w stanie pomieścić tylko dziesięć dokumentów tekstowych. I późniejsze formy taśm magnetycznych możecie znać albo z kaset V H S, na których można było nagrać wideo, albo z takich kaset, e, na których można było zapisywać dźwięki czy piosenki. Kolejnym nośnikiem danych, który po raz pierwszy został użyty w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, jest dysk twardy. Ja tutaj mam taki dysk przenośny, jednak ten pierwszy dysk zupełnie różnił się od tego. Był przede wszystkim dużo większy. Jego wielkość była mniej więcej taka jak wielkość lodówki, a ważył jedną tonę, czyli tyle co nosorożec. Więc nie dało się go tak podnieść łatwo, jak ja teraz podnoszę ten dysk. I mimo swoich ogromnych rozmiarów był w stanie pomieścić tylko jedną piosenkę. I przechodzimy do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego, czyli do pierwszych dyskietek. Miały one osiem cali, czyli około dwudziestu centymetrów. Później były dostępne też mniejsze ich formy trzy i pół calowe, czyli miały około dziewięć centymetrów. I taka dyskietka była w stanie pomieścić kilka dokumentów tekstowych. Dyskietek pewnie nie używaliście sami, natomiast możecie kojarzyć, jak one wyglądają, bo od nich pochodzi ta ikonka zapisz, która jest dostępna w komputerze. W latach osiemdziesiątych powstały płyty C D.
A w latach dziewięćdziesiątych płyty D V D, które mają znacznie większą pojemność niż te pierwsze i są w stanie zapisać na przykład jakiś film. No i przechodzimy teraz do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, czyli nie było to wcale tak dawno temu. I swój debiut miały wtedy pierwsze karty pamięci. Karta pamięci jest Wam pewnie znana z telefonu komórkowego lub z aparatu cyfrowego. I taka największa karta w dzisiejszych czasach może zmieścić jeden terabajt danych, czyli to będzie około dwustu pięćdziesięciu filmów. A pierwsze karty mieściły tylko około trzynastu minut wideo. W tym samym roku w Izraelu po raz pierwszy został użyty także pendrive. Pendrive'y możemy w bardzo łatwy sposób podłączyć do komputera poprzez wejście U S B i są one dość pojemne, dlatego są nadal bardzo popularne w dzisiejszych czasach. Obecnie bardzo popularną formą przechowywania danych są chmury. Dzięki nim, aby uzyskać dostęp do naszych danych, czy też je zapisać, potrzebujemy jedynie dostępu do internetu. Ale czy to oznacza, że te informacje, które przechowujemy w ten sposób, nie są nigdzie fizycznie zapisane i nie potrzeba żadnego fizycznego nośnika? Otóż nie. Potrzebne są serwery. Uwierzcie mi na słowo, że są to wielkie urządzenia, na przykład Facebook, czyli firma, która przechowuje ogromne ilości danych o swoich użytkownikach, naszą historię zdjęć, historię rozmów czy nasze polubienia. Potrzebuje powierzchni aż czterystu boisk piłkarskich, żeby pomieścić swoje serwery. Jestem bardzo ciekawa, w jaki sposób będziemy przechowywać dane za pięćdziesiąt albo sto lat. A Wy co o tym myślicie?